Cześć, siemanko, z tej strony Gene. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj drugi raz pójdziemy do tej kopalni, co w poprzednim odcinku byliśmy. Jestem bardzo blisko w tej kopalni, w tym domku, co ostatnio mniej więcej, jak na razie to co widzę jest wschód słońca, także nie wiem, tak 15 minut około ponagrywamy odcinek. Zobaczymy, co to znajdę i czy jakieś kolejne żelazo się uda. Bo węgiel to wiadomo, że znowu na pewno będzie. Ostatnio około 3 staków węgla było, także rewelacja. Zobaczymy, czy dzisiaj będzie jeszcze lepiej. Także zaczynamy. Jest tu kopalnia bardzo blisko. Tu zrobię cięcie i sobie pochodnie przygotuję, bo zapomniałem. No, pochodnie sobie przygotowałem. Jestem już całkowicie przygotowany na wyprawę. Zajdziemy dzisiaj może niżej, bo widzę, że tu są ciekawe rudy do wydobycia. Zaczniemy standardowo od żelaza. O, widzę, że tam jakaś dziura jest. Jeszcze głębiej ona prowadzi. Pewnie do lepszych rud. Także słyszę wiedźmę. W ogóle często w tych kopalniach są przerażające odgłosy, czego bardzo nie lubię. Bo są po prostu bardzo straszne. No, pająk jest. Jak nie będę mógł znaleźć jaskini, to ma zawsze Game Mode Spectator. To mnie zawsze ratuje. W bardzo słabych sytuacjach. Dzisiaj może mocno na dół naprawdę pójdziemy. Żeby coś naprawdę ciekawego i fajnego znaleźć w tej jaskini. Dobra. To jest ta ruda, której ciągle nie znam. Ale było jej mało. Na końcu tego miejsca w kopalni.
Idziemy dalej. Trzeba tu oświetlić troszkę. Oświetlone. No i żelazo. Dzisiaj bardziej będę chciał się na żelazie skupić. No i jakieś szmaragdy albo złoto. Bardzo by było miło, jakbym to znalazł. Tego w ostatnim odcinku wcześniejszym jeszcze nie udało się nam znaleźć. Idziemy tutaj. No teraz trochę bardziej na górę pójdziemy. Tu ziemię jest na górze, nie wiem czemu. Ale nieważne. Ważne, że jest żelazo. Żelazo najważniejsze. Na razie. To wszystko. Żelazo. Tutaj. No. Kolejna partia. Może jakąś strukturę znajdę. O! Ej, przypadek. Przypadkiem wykrakałem. Super, bardzo się cieszę. W zasadzie nic się nie respi. Jest sztabka z żelaza razy 2, 1 pół czerwienitu, czyli redstone po angielsku, płyty kot. Wezmę jedną sztukę pajęczynka do łuku, do kuszy się przyda. Nie pogardzę, wezmę nasiona arbuza dla villagerów albo żeby posiać. Też wezmę. No i tutaj mamy chlebek. Jedzonko bardzo ważne w Minecrafcie i kości. Wezmę. Czerwienic kolejny. Wezmę. Zgniłego miejsca. Nie wezmę. Ale z żelazną zbroję na konia wezmę. No i co? Tu się niby pająki spanują i co? Czemu się nie chcą spawnować? O. Zepsułem. No ja coś się chciało się spawnować. Ale przypadkiem gadałem i wygadałem kopalnię z takim bonusem.
Super mi się tutaj gra na tym świecie. Tylko minusem jest to, że złoto, szmaragdy jak na razie mi się nie pokazują przed oczami. Trzeba chyba zejść jeszcze głębiej, żeby je znaleźć. Wcześniej byłem. To nie chcę, już tutaj byłem. O. Super, trzeba oświetlić. Oświetlenie bardzo ważne. Aha, tu jest żwir. Okej. No i żelazo. I to dużo bardzo. Cieszę się z tej chwili, z tego powodu. No tam niżej chyba można trochę zejść. Albo nie. Nie chcę wyżej, tylko niżej. Nie za nisko chyba zejdę. No i tu znowu się wracam jakby. Węgiel i co jeszcze? I to. Straszny odgłos jeszcze w gratisie. Super. Muszę iść tutaj, gdzie nie oświetlałem. To są na pewno nowe tereny dla mnie. No właśnie. I nowe moby może przy okazji. O. Coś tam idzie na górę. Dokąd ta ścieżka chyba prowadzi? Mam nadzieję, że może do diamentów. Dobrze by było. O, albo jest na dół jeszcze jakieś zejście. O, ząbek. Trzeba zjeść jabłko i oświetlić teren.
O nie, małe zębiaki nie lubię, one są mega szybkie. Udało się go pokonać. Tu byłem, ale tu nie byłem chyba. O, tu widzę żelazo, ale może pójdźmy tu. Tu jest ślepy zaułek. Słabo. No oby coś fajnego. Błagam. Dajcie coś. Żelazo niech będzie. I to dużo, super. Ale nie za dużo. Skończyło się. Ciągle w górę idę. Co tam jest w tej górze? Węgiel. Więcej węgla. Bez przerwy, no. Nie można to węgla kopać. O. Tu wyjście jest. No, na piaskowym terenie jestem. Na tym pustynnym terenie. Zobaczmy węgiel. No jeszcze trochę mogę go zdobyć. Bo podejrzany piasek tu był. On się zawsze tak zapada dziwnie. Trzeba na niego uważać też. Trochę lipa. Jeszcze jedna sztuka, tak. No ale... To już byłem. Chyba trzeba zrobić małą pomoc. Game Mode Spectator. I gdzieś pójść w nowe miejsce.
No to tak robimy, widzowie. Jestem już po cięciu. Poszedłem w takie miejsce, gdzie jest redstone. Zapomniałem się przełączyć między trybami. No i zmarnowałem redstone. Naprawdę. Ale głupota. Jestem tu, gdzie był redstone. No i tu gdzie jest jeszcze to żelazo. Mam nadzieję, że dużo żelaza. Chyba to miejsce się trochę ciągnie, także będzie gdzie jeszcze pochodzić. Węgiel kolejny. Przyda się jeszcze troszkę. Ile tego jest? Ziemi. Dobra. No. I co? Nie dojdę tu nigdzie. Znowu Game Spectator trzeba włączyć, ale słabo. Trudno. Dobra, jestem w ciekawszym miejscu, gdzie jest spawner. Gdzieś mega głęboko. Także mam nadzieję, że będzie koniecznie złoto. O, są pajączki. Powalczymy trochę z nimi, o to mi głównie chodziło. Może nawet diamenty będą, albo w tych skrzyniach będzie coś fajnego. Niszczymy ten spawner. I otwieramy. Złote jabłko, ale nie te kolorowe bardziej. Chlebek, jedna sztuka. Nasiona buraka, nasiona arbuza. Proch chyba nie potrzebuję. Tą zbroję już mam, tego nie. To mogę wziąć. No i jabłuszko. Złoto to sobie wezmę. Czemu by nie? Druga skrzynia. A tam kości.
Już mam 21. No i dynia. Nasiona dyni. Jakaś nowość. No i to tyle. Szkoda. Byłem pewien, że tu będzie przynajmniej złoto. O, jest to taka fajna ruda za to. No zawsze ma takie fajne odgłosy. Zbierzemy tą rudę oczywiście. <laughs> Mam kilofa. Ale już mam. <laughs> Dobra, starczy już tej rudy. Ile jej nazbierałem u góry? Prawie 2,5 staka. Koniec z tą rudą, już zabawy. A to może teraz zaraz się przeniesę w miejsce, gdzie będzie złoto i zakończymy na tym odcinek. Dobra, zacznijmy tą walkę. Oj! No nie. Najgorzej. Aj, słabiutko. No nic, wracam się po te rzeczy. No widzę, wróciłem do was po przerwie. Tamtych rzeczy nie odnalazłem, zamiast tego sobie dałem nowe, inne, nawet lepsze rzeczy.
No chodź, Michał, szybko.
Także jestem już po cięciu. Teraz. No tamtych rzeczy nie odzyskałem. Teraz powalczę z tymi zombiekami. Na szczęście to jest dziura, także do nich będę spychał. Nie będzie tak z tymi szkieletami, że po prostu one mnie będą spychały. No, nie doskoczę się. No, walnął jednak. Wow. Najgorzej. Gdzie jest ten zombie? Na dole. Całe szczęście. No rozwaramy ten jeden spawner. No zobaczmy, co w skrzyniach. Wezmę tylko żelazo, jeszcze nic już nie chcę. Ach, trudno no. No ale jeszcze węgiel. Przygarnę się. Chlebek tamto. Też wezmę i tą płytę jakąś inną. Następny film niech będzie odcinek kolejny z tego świata, ale tam będzie ta taka kopalnia z tymi deskami, ze skrzynkami. Mam nadzieję, że tam będą o wiele lepsze rzeczy do znalezienia. Także dziękuję wam bardzo za oglądanie. Pa widzowie.